In the process, some of you get very fat, extremely fat.
Niektórzy z was są bardzo otyli, ekstremalnie otyli. I niektórzy z was mają bardzo mało tłuszczu.
Have very little fat.
Ja należę do nich, ty do tych.
You're this one. Now, how do you get fat?
Teraz, jak stajesz się otyły?
Would you like to be fat?
Czy lubisz być otyły?
Or the fat point of or position?
Czy otyłość jest rodzajem statusu, czy potwierdza twoją pozycję?
How do we get?
Jak stajemy się otyli? Czy zbieramy tłuszcz?
Do we collect fat or do we have a water fat?
Czy mamy wodny tłuszcz? Co stwarza wodny tłuszcz?
What creates the water fat?
I w nadchodzących procesach możesz zredukować tłuszcz obu.
And in the coming processes, you can reduce the fat from both in the future.
W kilka sekund.
You can go in size 64 and come up to size
Możesz wejść w rozmiarze 64 i wyjść w rozmiarze 46.
46.
Jak to robisz?
What do you do?
Kreujesz grawitacyjno-plazmatyczne pola, tego jest centrum każdego z nich.
Create gravitational field, what the center of each one is. What's the difference between a fat and a fat stress?
Jaka jest różnica pomiędzy tłuszczem z jedzenia, a tłuszczem od stresu?
This fat is from energy.
Ten tłuszcz jest z energii, ten tłuszcz jest psychosomatyczny.
This fat is psychosomatic.
Duża różnica.
Big difference.
Stając się otyłym, poprzez jedzenie i gromadzenie energii,
By eating, storing energy, you have a certain level.
stworzyłeś poziom energii na określonym pułapie. To, co nazywamy tłuszczem emocjonalnym, jest na bazie wody i ma swoje nasiono.
Emotional fat is water-based and it has a seed.
W systemie medycznym nie rozumiemy tego i nazywamy to ziarnem nowotworu.
The medical system, we don't understand it, we call it the seed of cancer.
Od strony emocji nazywamy to punktem ziarna stresu.
Emotional, we call it stress, which makes you absorb water.
Co powoduje, że absorbujesz wodę, by nie dopuścić tej soli do tego, żeby nie spaliła innych komórek.
That salt away from the seed to burn the other cells. So have the salt seed, which the brain decided I want that salt seed there, and this salt, if it touches in plasmatic strength, the plasma protein it burns.
Więc masz ziarna soli. O czym zadecydował mózg, że chce tą sól tutaj, i ta sól, jeśli dotyka w plazmatyczno-magnetycznej siły pola, plazmie proteiny, którą pali. Co więc robi?
What does it do?
Otacza się wodą, by zachować bezpieczeństwo.
It surrounds it with the water to keep it safe, not to touch, not to create any damage.
Bez dotykania, by nic nie zniszczyć, więc tutaj masz tłuszcz, powstaje podczas wchłaniania wody.
Here, water absorption.
Zaspokajasz emocje.
Satisfy the emotion. The same thalamus direction from salt to next step.
To samo wzgórze zmieni kierunek z soli do następnego kroku.
If you look, what is sodium plasmatic energy?
Jeśli popatrzysz na to, czym jest sód w energii plazmowej.
Down
22 z grubsza, w pewnym miejscu, i zobacz, co się z nim stanie.
at some point and see what happens to it. But you have to look at one to the other in electroplasmatic, not
Ale patrz na to jako na jedność w stosunku do innych. Jako elektron plazmatycznie, a nie w ten sposób.
That way. In a magnetic field spectrum, it's very strange how things work.
W spektrum pól magnetycznych jest bardzo dziwne, jak te rzeczy działają.
You are looking for a number of protons, electrons, atomic mass, atomic weight.
Patrzysz na ilości protonów, elektronów, masie atomowej, ciężarze atomowym, to tak nie działa.
It's not that way. It depends on field strength as totality.
To zależy od siły pól, jakie sumują się w całości. I ten cud zmienia się na tak wiele sposobów.
And that sodium converts in so many ways at the bottom of the ring, combination of fields again back to water.
Na dole pasma, w połączeniu z polami, powraca z powrotem do wody. I w ten sposób tworzy się woda w twoim ciele.
In your body.
To jest zabawa z siłą pola, a nie z nazwami materii, jak zwykliśmy to robić.
It's playing with the field strength, not playing with the name of the matter you're used to. So I satisfy the emotion and give it the strength.
Więc ja zaspokajam emocje w danej sile. Ten facet nie wyskakuje.
This guy does not jump out, but this guy becomes not to be, because now I change the game.
Ale ten facet zmienia się, aby nie być, ponieważ teraz zmieniam grę, mam z nim połączenie i teraz chcę stać się tlenem.
I have a connection with it. Now I want to become oxygen. So, voila.
Więc woula jest, i potem musisz spalić tłuszcz, który tam był, bo natychmiast po usunięciu go zauważysz, że masz dużo wody i dużo elementów,
And then fat which was there is immediately when you remove that, you find out you end up with a lot of water, a lot of pieces that you have to clean out.
które musisz oczyścić, i to jest problemem.
And this is the problem. And this is one of the biggest problems.
I jest to jeden z największych problemów. I to jest jeden z największych problemów do zrozumienia dla naszych lekarzy.
And this is one of the biggest problems in the understanding for our doctors,
Zwłaszcza z rakiem, zwłaszcza z innymi rzeczami.
especially with other things. This is what we have to, especially doctors have to understand.
I to jest to, co my, a szczególnie nasi lekarze muszą zrozumieć.
And this is part of the technology.
Jest to częścią technologii. Jak? Jeśli to rozumiesz, więc to staje się atomem czegoś innego i może wyłączyć swoje osłony, i może się dostać i otworzyć twoje osłony.
How you understand this, then you become an atom of something else. You can collapse your shield, and it can collapse and open your shield.
W twoich kosmicznych reaktorach, kiedy na to popatrzysz, jest tak samo.
In your space reactors, when you look at it, it's the same. You leave a point that you can collapse your system up from magnetic to gravitational, and you suddenly increase your shield or reduce
Zostawiasz punkt, tak, że możesz z powrotem zwinąć swój system z magnetycznego do grawitacyjnego i nagle zwiększasz swoją osłonę lub ją zmniejszasz. W połączeniu z innym twoimi reaktorami.
combination with other reactors.
Wiedza jest taka sama.
The knowledge is the same. You get fatter or you get smaller.
Stajesz się grubszy lub stajesz się mniejszy.
How do you want to do it?
Jak chcesz to zrobić?
It becomes the seed of that one.
Które staje się nasieniem drugiego. Czy tłuszcz jest stworzony przez dodatkową energię, lub
Is fat created by additional energy, or is the fat created by emotional energy?
czy tłuszcz stworzony jest przez energię emocji? Czy rozumiesz różnicę?
Do you understand the difference?
Czy zrozumiałeś różnicę?
Have you understood the difference? And you understand how I understand?
I rozumiesz, jak sobie z tym poradzić lub idziesz tymi dwoma sposobami, idziesz przez energię i emocje, Voila, teraz działa znacznie szybciej.
Or you go both ways. You go for energy and emotion. Voila. I works much faster.